Tutaj jest przekaz, od razu powiem, żeby nie bać się o bliskich, żeby nie generować jakichś negatywnych rzeczy. Lęk, jak wiemy, przyciągnąć potrafi, nie chcę mówić na pewno, ale tak mówię, ale potrafi przyciągnąć tym bardziej to, czego człowiek się boi, więc bardzo istotne jest, żeby tego lęku nie było. Niemniej bywa, że ludzie mówią, no ale jak to zrobić, żeby się nie bać o bliskich, tak? Może ktoś pojechał gdzieś, może ktoś jest w szkole, może ktoś jest chory, może ktoś jest w szpitalu, może coś się dzieje. Teraz jak się nie bać? Banie się o taką osobę to jest jedna z najgorszych rzeczy, jaka może się przydarzyć, tym bardziej osobom świadomym, które <clears throat> mają dużą moc sprawczą. I tutaj jest taka podpowiedź. Zamiast bać się o bliskich, zamiast lękom poddawać, nie chodzi o leki, tylko lęki, lękom poddawać, można przywołać świętych, bliskich w opiekę oddawać. Potem poczuć się wolnym, nie mając ich do stracenia, a świętym nikt ich nie wydrze, to pomoc nie do wzgardzenia. Jedynie proś i powierzaj, a potem odpuść zmartwienia. Ufaj, że są bezpieczni. Kto wie to, ten to docenia.